Cześć! Dzisiaj nieco informacji na temat pytań z zakresu językowych. Nie wszystkich pytań, tylko niektórych. Mam przy sobie arkusze maturalne z matury ustnej i przeglądając je wyraźnie mogłem stwierdzić, że są pewne grupy tematów, które w tym zakresie są powtarzalne. Chcę Ci powiedzieć, jakie powtarzalne tematy są. Dzisiaj pierwsza część. Wśród tematów językowych jedną grupę stanowią takie, które odwołują się do aktu komunikacji. W obrębie tej grupy możemy również wyznaczyć takie, które bardzo precyzyjnie wskazują nam pewien zakres typu komunikacji międzyludzkiej. Chcę Ci teraz przeczytać niektóre z zagadnień, które mają być realizowane w ramach tych tematów. Jakimi środkami językowymi można wzmocnić argumentację na rzecz własnego stanowiska? W jaki sposób nadawca wypowiedzi może wpłynąć na przekonania, postawy i zachowania odbiorcy? W jaki sposób i jakimi środkami nadawca może oddziaływać na odbiorcę? Jakimi środkami językowymi posługuje się reklama? W jaki sposób teksty reklamowe realizują funkcję perswazyjną? Jakimi środkami językowymi można nadać wypowiedzi perswazyjny charakter? W jaki sposób język może stać się narzędziem perswazji lub manipulacji? Te kilka pytań pokazują, że w ramach zagadnień językowych jest taka grupa, która dotyczy języka perswazji i manipulacji. Jaka jest różnica pomiędzy perswazją i manipulacją? I jeden, i drugi element językowy ma nas nakłaniać do czegoś. Możemy kogoś przekonywać, możemy kogoś zachęcać i za każdym razem możemy się zastanawiać, czy jesteśmy na etapie perswazji czy manipulacji. Jaka jest różnica pomiędzy jednym a drugim? Perswazja jest wtedy, kiedy odbiorca ma świadomość tego, że jest przez nas nakłaniany do czegoś, że jest zachęcany albo przynaglany. Manipulacja pojawia się wtedy, kiedy odbiorca nie ma takiej świadomości, kiedy wydaje mu się, że podejmuje własną decyzję, kiedy nie jest do niej przymuszany, a my tak komponujemy swoją wypowiedź, że w zasadzie próbujemy nakłonić w sposób niezauważalny odbiorcę do tego, żeby robił to, co my chcemy. Zatem różnica pomiędzy manipulacją a perswazją jest wyraźna. Efekt jest za każdym razem ten sam. To odbiorca ma wykonać takie rzeczy, na których nam zależy.
Do tego typu pytań dołączone są za każdym razem teksty. I można by się tutaj zastanawiać, jakiego typu to będą teksty, czy tylko i wyłącznie popularno-naukowe, czy teksty reklam. Otóż nie, reklam tutaj nie znajdziemy, chyba że ich przykłady będą właśnie w tekstach popularno-naukowych. Natomiast oprócz tych tekstów popularno-naukowych, które będą nam przedstawiały, prezentowały pewne zachowania związane właśnie z perswazją albo z manipulacją, również będą się pojawiały teksty, które zaczerpnięte zostały z twórczości literackiej. W tych tekstach literackich ważne jest, żeby odszukać te elementy, które ewidentnie świadczą o tym, że język ma taką funkcję perswazyjną, że język ma zmanipulować odbiorcą. Bardzo prosty przykład. Sięgnąłem tutaj do tematu, który jest jednym z tematów egzaminacyjnych i dotyczy właśnie perswazji. Dotyczy perswazji, a materiałem dołączonym do niego jest pieśń Jana Kochanowskiego o spustoszeniu Podola. Można by się zastanawiać, jak to taki tekst Kochanowskiego nagle mamy połączyć z tematem, który jest tematem językowym, typowo językowym, mówiącym o perswazji. Jeżeli przyjrzymy się bliżej temu tekstowi, ewidentnie jesteśmy w stanie zauważyć, że pojawiają się takie fragmenty, które mają oddziaływać na odbiorcę. Mają oddziaływać na odbiorcę, to jest istotne i w takiej kolejności należy ten tekst w tym momencie odczytywać. Po pierwsze, szukam w nim tych rzeczy, które mają działać na odbiorcę. Jakie to będą rzeczy? Spójrzmy w tekst. W tekście jesteśmy w stanie zauważyć, że pojawiają się wykrzyknienia. Wykrzyknienie będzie takim fragmentem tekstu, który ma oddziaływać na emocje tego, który ten tekst odbiera. Skoro Kochanowski pisze do nas cny Lachu i daje jeszcze wykrzyknik, to znaczy, że chce bardzo intensywnie zadziałać właśnie w takiej intencji, poruszyć Lachów, czyli Słowian, Polaków, którzy mają zadziałać w jakiś konkretny sposób w tej sytuacji, kiedy Podole jest pustoszone przez wrogów. Co również tutaj jesteśmy w stanie zauważyć? Jesteśmy w stanie zauważyć, że w tym tekście pojawiają się pytania retoryczne. Pytanie retoryczne służy właśnie temu, żeby pobudzić odbiorcę do działania. Po pierwsze do zastanawiania się, ale po drugie również do działania. Jeżeli połączymy wykrzyknienia, które tu się pojawiają, jeżeli połączymy rozkazy, które tutaj możemy zauważyć, razem z pytaniami retorycznymi, będziemy mieli takie konstrukcje, które ewidentnie będą wskazywały, że Kochanowski chce przekonywać, chce perswadować odbiorcom, że są takie sytuacje, kiedy należy podjąć działanie. Jakie działanie? Akurat w przypadku tego tekstu należy zacząć walczyć o Polskę. Należy przyjąć zupełnie inne postawy wobec tego, co się dzieje na granicach Polski w rejonie Podola.
Oprócz tego, że przeanalizować musisz w ramach pytania językowego i każdego innego oczywiście ten materiał, który jest dołożony, jest również zalecenie dla Ciebie, zadanie, aby odwołać się do innego tekstu kultury oraz do doświadczeń własnych. Jeżeli spojrzymy na pytania językowe, to bardzo dobrym tekstem kultury, który nadaje się do tego, żeby przeanalizować go właśnie w tych tematach, jest na przykład reklama. W tym momencie możesz posłużyć się tymi reklamami, które są Ci znane. Obojętnie, czy to będą reklamy telewizyjne, internetowe, prasowe, to nie ma znaczenia. Ważne jest, żeby w tej reklamie pokazywać te elementy, które rzeczywiście mają działać, głównie te elementy, które są elementami językowymi. Pamiętaj, że w zasadzie zdajesz egzamin z języka, akurat w tym wypadku polskiego. Jakie to będą elementy w reklamach? Jeżeli przyjrzysz się reklamom, to wyraźnie zauważysz, że często pojawiają się informacje, które mają nas przekonać do tego, że produkt, który w reklamie się pojawia, jest tym produktem najlepszym, najdoskonalszym, najbielszym, najbardziej pachnącym. Wszystkie przymiotniki, które są w stopniu najwyższym, mają sugerować, że to, co kupujesz, jest najlepsze. Jest to działanie manipulacyjne, ewentualnie perswazyjne. Trudno teraz stwierdzić, gdzie ta granica tak naprawdę przebiega. Tak samo elementem perswazji będzie wskazywanie na to, że wszyscy posługują się daną rzeczą, albo że większość wybiera taki czy inny produkt. Trudno się czuć gorszym, trudno odstępować od tych, którzy są w dużej grupie. Chcemy się czuć silni, a silni się czujemy wtedy, kiedy jesteśmy razem z kimś. Dlatego jeżeli reklama posługuje się właśnie takimi stwierdzeniami, że większość wybiera coś, że każdy kupuje takie coś, a dodatkowo jeszcze podbudowuje to informacją, że każdy, kto się zna na czymś, wybiera taki czy inny produkt, na pewno będzie to kierowane w tym momencie do takiego odbiorcy, który będzie mógł być zachęcony, pobudzony, ewentualnie pociągnięty w stronę tego, żeby produkt taki kupić. Każdy z nas chce się czuć wyjątkowy i do tego nas nakłania reklama. Żebyśmy stali się wyjątkowi, żebyśmy stali się częścią większej grupy, żebyśmy byli wśród tych, którzy są większym procentem. Podawanie takich informacji na pewno wpływa w reklamie właśnie w taki sposób, perswazyjnie. Co jeszcze będzie działać perswazyjnie w reklamie? Wszelkiego rodzaju zwroty, które mają nas przekonać do tego, że my właśnie mamy kupić to teraz.
Że to jest ten czas, że mamy coś zrobić now. Zauważcie, że również takie zwroty, które są zaczerpnięte z języka obcego, bardzo często z języka angielskiego, stosowane są również w reklamach. Po to, żeby nas pobudzić, po to, żeby był jakiś ruch, żeby był move i w tym momencie odbiorca czuje się częścią jeszcze większej społeczności. Społeczności nie tylko i wyłącznie polskiej, ale społeczności ogólnoświatowej. Elementem, który w reklamie również będzie się pojawiać, to jest rozkaźnik. Zrób to teraz, kup to teraz. Jesteś głodny? Sięgnij po taki czy inny produkt. Nie będziemy tutaj niczego reklamować, dlatego możecie sobie sami dołożyć te produkty i te reklamy, które akurat dla Was są w tym momencie najbardziej atrakcyjne i reprezentują według Waszego odbioru taką sytuację perswazyjną. Jeżeli mówimy o materiale, który należy zaprezentować w ramach pytania językowego, pojawia się również kwestia doświadczenia własnego. Odwołaj się do własnych doświadczeń komunikacyjnych. Tak brzmi część polecenia. I dobrze jest pamiętać, że doświadczenie własne komunikacyjne bardzo wyraźnie musi być zaznaczone. Pamiętaj, że to nie może wyglądać w ten sposób, że skoro już przy okazji tematu o perswazji wprowadzasz informację o reklamie i reklama stanowi ten tekst kultury, który chcesz właśnie tutaj zaprezentować, albo sięgasz do jakiegokolwiek wpisu, który jest nagłówkiem internetowym, obojętnie czy na Facebooku, czy w jakimś innym miejscu, który ma cię do czegoś nakłonić, przeczytaj ten post, poślij go dalej. To wszystko są przecież zabiegi, które mają wymusić na nas jakieś działanie, zachęcić nas do jakiegoś działania. To nie możesz zakładać, że to od razu będzie jednocześnie i przykładem tekstu kultury, i twoim doświadczeniem własnym. Dobrze jest to rozdzielić. Dobrze jest to rozdzielić i dobrze jest przygotować sobie jakiś taki przykład, który będzie ewidentnie twój. A jeżeli mówimy o jakimś ewidentnie twoim przykładzie, który ma być związany z perswazją, czy też z manipulacją, no to trzeba szukać w doświadczeniach własnych, naprawdę własnych. Łatwiej najprawdopodobniej będzie znaleźć coś, co będzie perswazją, niż coś, co będzie manipulacją. Dużo łatwiej jest powiedzieć, że rzeczywiście spotkałem się w swoim życiu z takimi momentami, kiedy była perswazja. Ja zostałem do czegoś przekonywany i przekonany albo nie uległem tej perswazji. Za każdym razem, kiedy macie coś wykonać i jest to zalecenie, rozkaz wydany przez kogokolwiek, twojego znajomego, ewentualnie rodzica, nauczyciela, spotykasz się z sytuacją perswazyjną. Za każdym razem. Więc taką sytuację możesz opisywać i taką sytuację możesz dać jako przykład doświadczenia własnego.
Co jest istotne w obrębie tego doświadczenia własnego, nie tylko i wyłącznie powiedzenie tak, rzeczywiście, bo mama to kazała mi wyrzucić śmieci i mówiła to bardzo ostro i powiedziała, że to jest ważne i to mam zrobić teraz. Dobrze jest powiedzieć, jak w tym doświadczeniu, które jest doświadczeniem twoim doświadczeniem komunikacyjnym, jak w tym doświadczeniu ty się czułeś, jak odbierałeś to, jaka jest twoja relacja w kontekście takiej sytuacji. Czy takie coś jak perswazja, czy takie coś jak podniesiony głos, który też tutaj może być realizowany właśnie w ramach perswazji, jak nakaz, który niekoniecznie musi być dla mnie dobry, jest przez ciebie przyjmowany w taki czy w inny sposób. Możesz o tym mówić. I to jest informacja o twoim funkcjonowaniu w tej rzeczywistości językowej, którą teraz opisujesz. Więc nie bój się mówić o swoich doświadczeniach i nie bój się mówić o tych doświadczeniach właśnie w taki sposób, żeby zaprezentować też siebie. Powiedzieć, takie coś było. Zostałem do takiej rzeczy nakłoniony. Wydany był mi rozkaz, który dotyczył tego i tego. A potem powiedz, jak ty się czujesz w tym. Bo język ma oddziaływać na ciebie. Ty jesteś odbiorcą w tym momencie i możesz mówić o swoich doświadczeniach jako tej osoby, która ewidentnie podlega perswazji. Albo może masz też takie doświadczenie, że ty możesz mówić o sytuacjach, w których to ty stosujesz perswazję. Może akurat jesteś jakąś osobą, która pełni rolę lidera, która pełni rolę jakiegoś dowodzącego w drużynie albo w jakimś innym miejscu i to ty masz wpływać na tych, którzy są tobie podlegli. Może czasami stosujesz perswazję. O tym też możesz powiedzieć. Jak wtedy ty się czujesz? Co stosujesz? W jaki sposób mówisz do nich? Pamiętając o tym, że perswazja to nie jest łagodne przekonywanie. To nie jest łagodne przekonywanie. Więc teraz pytanie, w jaki sposób wzmacniasz swoją wypowiedź, żeby uzyskać konkretny efekt. Możesz na perswazję patrzeć z dwóch stron. Jako ten, który jest nadawcą komunikatu, który ma być komunikatem perswazyjnym, i również jako odbiorca takiego komunikatu. Na zakończenie zbierzmy informacje dotyczące tematów, które mają dotykać kwestii perswazji czy też manipulacji. Po pierwsze, pamiętaj, żeby wytłumaczyć pojęcie. To pojęcie, które jest zapisane w Twoim temacie. To jest istotne ze względu na to, że dajesz sygnał, w jakiej przestrzeni, w jakim rozumieniu będziesz się poruszać. Zawsze zrób to na początek. To jest dobry element na wstęp Twojej pracy. Pamiętaj, aby przeanalizować tekst, który jest dołączony. Bez względu na to, czy to będzie tekst popularno-naukowy, czy to będzie tekst literacki. Nie bój się tekstów literackich. Zakładam, że naprawdę znajdziesz te elementy, które są potrzebne w tych tekstach, które będą dołączone do tego tematu.
Czego należy szukać w takim razie w tekstach, które będą dołączone? Tych wszystkich rzeczy, które świadczą o tym, że nadawca chce osiągnąć konkretny rezultat u odbiorcy, że nadawca chce wpłynąć na działania odbiorcy. W jaki sposób może to robić? Pamiętaj, wszelkiego rodzaju zwroty bezpośrednie do odbiorcy będą takim sygnałem. Wszelkiego rodzaju wykrzyknienia, wszelkiego rodzaju zwroty do odbiorcy wzmacniane w zapisie wykrzyknikiem na pewno będą miały taką funkcję perswazyjną. Również pobudzanie do działania odbiorcy poprzez stawianie mu pytań będzie miało funkcję perswazyjną. Zauważ, że w wielu tekstach pojawiają się pytania retoryczne. Ważne, żeby ich nie przegapić w tym materiale, który na przykład będzie dostarczony. Elementami, które również mają wpływać na odbiorcę, mają oddziaływać na jego odbiór treści, to są wszelkiego rodzaju zwroty, które pokazują, że coś jest ogromne, wielkie, albo coś jest zupełnie nieistotne. Więc wszelkiego rodzaju przymiotniki, które będą nam sygnalizowały stopień najwyższy czegoś. Również ważne jest, żeby spojrzeć, czy w tekście przypadkiem nie mamy informacji o tym, że większość albo wszyscy są tymi, którzy mają być odbiorcami naszych treści, albo tymi, którzy korzystają z jakiegoś produktu. Źle się czujemy, kiedy jesteśmy wyłączani z większości. Pamiętaj o tym, że wszelkiego rodzaju informacje procentowe wskazujące na to, że duży procent jest użytkownikami danej rzeczy, też ma wpływać na nasz odbiór treści. Ma nas przekonywać do czegoś. To, na co również możesz zwrócić uwagę, a nie mieści się tutaj w kwestiach językowych, to na przykład obraz, jeżeli będziesz się posługiwać reklamą, to na przykład dźwięk, muzyka, jeżeli będziesz się posługiwać reklamą telewizyjną. Pamiętaj, że na to też możesz zwrócić uwagę. Jeżeli się pojawia taki element w reklamie, on też jest istotny. Ale tu uwaga, nie zapominaj o tym, że egzamin, który zdajesz, to jest egzamin z języka. Po pierwsze, wskazuj na język. Kończąc dzisiejsze spotkanie, chciałem Cię zaprosić do tego, żeby zasubskrybować ten kanał. Ale to nie byłoby specjalnie zgodne z tematem dzisiejszego spotkania, ponieważ mówimy o perswazji, mówimy o wszystkich środkach, które te perswazje mają wypowiadać, to powiem inaczej. Zrób to teraz.